Witamy w kolejnym kwadransie akademickim. W Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej imienia Witelona odbyła się czwarta konferencja naukowa Współczesne wyzwania ratownictwa medycznego. Tematem tegorocznego spotkania ratowników medycznych, lekarzy, specjalistów i studentów była pediatria. Organizatorami są P W S Z oraz Pogotowie Ratunkowe w Legnicy. Jest to doskonała płaszczyzna do wymiany doświadczeń praktyków, którzy zajmują się ratowaniem ludzkiego życia. Tematyką była przede wszystkim budowa ciała najmłodszych.
Pacjent pediatryczny to nie jest mały dorosły, to jest zupełnie inny organizm. Mamy odrębne standardy postępowania, odrębne y, metody leczenia, dlatego że dzieci, zwłaszcza małe dzieci, chorują inaczej. Organizm małego dziecka bardzo szybko się dekompensuje, pewnych leków nie możemy zastosować. Inne procedury, zwłaszcza procedury resuscytacji, są dostosowane do fizjologii małego dziecka. Wobec tego fakt, że taka konferencja jest, odbywa się co roku, postanowiliśmy wykorzystać do tego, żeby w tym roku całą, całe obrady poświęcić dzieciom.
Sami ratownicy podkreślają, że w przypadku ratowania życia i zdrowia małych pacjentów wymaga od nich większej wiedzy i zaangażowania.
Ta konferencja stała się pewną tradycją, bo to już czwarty rok, jak organizujemy. Ma ona pewną ciągłość myślową od początku i od początku dotyczy ratownictwa medycznego. W tym roku temat poświęcony jest właśnie pediatrii w ratownictwie medycznym, czyli mówiąc krótko, wszystkim zagadnieniom, jakie związane są z dziećmi od noworodka do osiemnastego roku życia w sytuacjach stanów zagrożenia życia. Konferencja głównie przeznaczona jest dla personelu medycznego, głównie ukierunkowana na ratowników medycznych i ma na celu no, podniesienie wiedzy, szkolenie personelu. No, to jest główne, główne, że tak powiem, cel tej konferencji.
Wiele osób znających się na pierwszej pomocy wie, że u dorosłego w czasie reanimacji stosujemy sekwencję trzydzieści uciśnięć klatki piersiowej i dwa oddechy. U dzieci także to wygląda inaczej.
U dzieci stosujemy sekwencję piętnaście na dwa, czyli piętnaście uciśnięć, dwa oddechy, ale to nie są jedyne różnice. Różnice są również w udrażnianiu dróg oddechowych, w sprzęcie, który stosujemy przy udrażnianiu dróg oddechowych, jak również w podaży leków, gdzie stosujemy dawki w przeliczeniu na masę ciała i w samej defibrylacji również są różnice.
No właśnie, tutaj wiadomo, że na tych podstawowych karetkach czy też specjalistycznych jest inny sprzęt niż na karetkach neonatologicznych. Czyli wszystko zależy, można powiedzieć, od ratowników medycznych.
Tak, wszystko zależy od ratowników medycznych, jednak tutaj karetka specjalistyczna, neonatologiczna jest zawsze przy takiej resuscytacji potrzebna, dlatego jest ona niezbędna i jest ona wzywana do tego typu akcji.
Legnickie Pogotowie posiada właśnie specjalną karetkę do transportu noworodków, lecz najszybciej na miejsce zdarzeń docierają karetki z ratownikami medycznymi.
Głównie to dochodzi tutaj do, do zachłyśnień, do podwyższonej temperatury, no z różnych przyczyn, ja tu nie będę mówił, jakie one są i tak dalej, nie? Na szczęście, na szczęście rzadko jeździmy do typowych e, takich stanów zagrożenia życiem, jak jest N Z K, czyli nagłe zatrzymanie krążenia u małych dzieci. E, natomiast e, wypadkowość, urazowość, zachłyśnięcia, podwyższona temperatura to, to głównie, główne, główne przyczyny wyjazdów i interwencji pogotowia ratunkowego.
Szkoła Ratownictwa Legnickiego Pogotowia otrzymała od wójta gminy Legnickie Pole sprzęt w podzięce od uczniów tej gminy, którzy uczyli się pierwszej pomocy.
Przekazaliśmy zestaw fantomów, które służą właśnie do szkoleń, między innymi dla młodzieży. Tam są różnej wielkości te fantomy, jak dobrze pamiętam, trzy sztuki, od noworodka po e, osobę dorosłą. I to ma służyć e, tej młodzieży, która będzie się szkolić. Ja też jestem już po uzgodnieniach z panem, e, z kierownikiem Szkoły Ratownictwa, gdzie dalej myślimy o kolejnym etapie, ponieważ młodzież na każdym etapie jest edukowana w ten sposób i chcemy teraz w tym roku skierować szkolących do szkół w Mikołajowicach i w Bartoszowie, do dzieci w wieku jeden trzy też, żeby miały tą świadomość. Natomiast podnoszenie tej świadomości u dzieci, młodzieży jest bardzo ważne.
W spotkaniu wziął udział także ordynator oddziału neonatologicznego Legnickiego Szpitala.
Podejście do resuscytacji noworodka jest inne niż podejście do resuscytacji osoby dorosłej. Obowiązują inne schematy, które są unowocześniane co kilka lat.
Na czym to wszystko polega, jeśli można by było troszeczkę to przybliżyć?
Znaczy resuscytacja noworodka generalnie odeszła od resuscytacji, właśnie to nie resuscytacja dorosłych, zaprzestała systemu A B C, czyli najpierw drogi oddechowe, później cyrkulacja. Natomiast u noworodka w dalszym ciągu obowiązuje w pierwszej kolejności resuscytacja oddechowa i wentylacja mechaniczna, w trzeciej kolejności dopiero Zwracam uwagę na, na, na leczenie układu krążenia. To jest zasadnicza, zasadnicza różnica. Zresztą również resuscytacja noworodka przebiega w innych warunkach. Muszą być zapewniony komfort cieplny, musi być zapewniony odpowiedni sprzęt medyczny, różniący się zdecydowanie od sprzętu, który jest używany u pacjentów dorosłych. Również takie zabiegi ratujące życie u wcześniaków są jeszcze inne niż u noworodków donoszonych, ponieważ jeszcze bardziej trzeba zwracać uwagę na komfort cieplny.
Ważne, żeby tę wiedzę posilili ratownicy medyczni, dlatego w konferencji brali udział także studenci kierunków medycznych.
Nie tylko ratownicy medyczni, wszyscy powinniśmy to znać. Jeżeli chodzi o udzielanie pierwszej pomocy w procedurach B L S-u, to te procedury są ujednolicone i w zasadzie nie ma zbyt dużo różnic dla ludzi, którzy nieprofesjonalnie, y, y, podchodzą do resuscytacji dzieci. Natomiast jeżeli chodzi o osoby, które zawodowo zajmują się, to tych różnic jest bardzo dużo, jest inna specyfika wynikająca z anatomii, fizjologii, z patofizjologii i przede wszystkim z innych przyczyn, y, doprowadzających do zatrzymania, y, krążenia u dzieci. Te różnice są bardzo istotne i wpływają na wszystkie procedury, wszystkie algorytmy i na specyfikę i odrębność postępowania.
Specjaliści podkreślają, że ta inicjatywa jest ważna dla całego środowiska.
Jest to bardzo wspaniała idea. Dziecko nie jest małym dorosłym, to jest pierwsza zasada i to jest zupełnie odrębny organizm, stąd waga i znaczenie takiej konferencji jest niezwykle istotne. I należy podziwiać władze Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej imieniem Witelona, czyli naszej szkoły tutaj w Legnicy, że takie konferencje organizują, że jest to jest jakaś cykliczność i to sprzyja do podniesienia poziomu nauczania i poziomu wiedzy wśród ratowników medycznych już pracujących, bo ta konferencja jest skierowana przede wszystkim do ludzi już pracujących z dziećmi, ale również biorą w niej udział nasi studenci, którzy w ten sposób też swoją wiedzę mogą niejako za darmo i w sposób bardzo kompetentny poszerzyć. I należy władzom uczelni, a przede wszystkim dziekanowi, doktorowi Goldmanowi, pogratulować wspaniałej idei i zaparcia w jej realizowaniu przez tyle, tyle lat.
Kolejna część konferencji poświęconej pediatrii odbędzie się w przyszłym roku. Specjaliści będą dyskutować wtedy o wypadkach i urazach dzieci. My natomiast przenosimy się jeszcze do Akademika Legnickiej Uczelni, gdzie można było usłyszeć utwory z takich filmów jak Czterdziestolatek czy Dziecko Rosemary. Muzyka filmowa była przewodnim motywem drugiej odsłony Witelon Jam Session w tym sezonie.
Wpadliśmy na taki pomysł, aby pokazać naszej publiczności kompozycje związa- związane z muzyką filmową, a w nich tak naprawdę jest bardzo dużo jazzu, bardzo dużo kompozycji również jazzowych, dlatego też wzięliśmy na tapetę, że tak powiem, takie utwory jak Cherry, Komedy, Typisch Jazz, czy bardziej znane ludziom takie, takie tematy jak z filmu Czterdziestolatek, czy przynajmniej na przykład z filmu zero siedem Zgłoś się. Są to niezwykle udżazowione kompozycje, które warto wspominać.
Kompozycje, mimo że doskonale znane, to można z nich wydobyć jeszcze lepsze brzmienia. Muzycy dodają, że mają również swoje ulubione motywy muzyki filmowej.
Bardzo lubię muzykę Krzysztofa Komedy, jeśli chodzi o jego kompozycje do filmu. Nie, nie tylko kompozycje, które nagrał jako standardy jazzowe, ale też utwory filmowe. I właśnie jednym z tych tematów jest na pewno Typisch Jazz Komedy. Myślę, że i też ta kołysanka, którą słyszymy w oddali z filmu Dziecko Rosemary. To jest też na pewno taki szlagier, bym powiedział, już w, w kanonie standardów jazzowych światowych, znany utwór. Myślę, że każdemu, kto chociaż troszeczkę jakiejś muzyki pokosztował z wyższej półki, to na pewno ten utwór zna. Są to piękne kompozycje, pięknie zharmonizowane, napisane, także bardzo polecam również wszystkim, aby zapoznali się z twórczością tych kompozytorów, nie tylko, nie tylko znanych z takich pojedynczych standardów, ale również z pięknych całych płyt nagranych do, do filmów.
To już wszystko w tym programie. Na następny kwadrans zapraszamy już za dwa tygodnie.
Dziękuję bardzo.